Ach, zmęczony dzisiaj jestem. No, wstawka króciutka. O, potrzebuję wspólnika moderatora, jak ktoś by był chętny, zapraszam. Dobra, wracamy. Słuchajcie, tam ta śmierć Magdaleny Rzet, tak, Magdaleny Rzet w Egipcie, z czym to się je? Śmierć okrutna. Tam, dlaczego ta dziewczyna została w ogóle zamordowana? Kto jest sprawcą? To chyba wiadomo, ale po kolei, zobaczcie. Przede wszystkim, według mnie, dziewczyna ta zginęła, ponieważ była niedoinformowana, a może więcej powiem, sama nie zadbała o to, o wiedzę, o właściwą wiedzę danego kraju, gdzie się jedzie. O co chodzi? Słuchajcie, jeżeli ja tutaj żyję w Polsce, ja nie jestem prawnikiem czy kimś tam, ale przynajmniej znam jakieś podstawy prawne tego państwa, ponieważ tu żyję. Natomiast jeżeli wyjeżdżam, ja powiem na swoim przykładzie, byłem do Moskwy, wyjeżdżałem do Berlina, to ja się brałem kumpli, ja się pytałem co, jak, gdzie, co mnie może po drodze spotkać, jak się mam zachować, jakie mogą być wobec mnie stosowane różnego typu triki. Zarówno na zachodzie, jak i na wschodzie. Powiem wam więcej. To samo dotyczyło, kiedy jechałem na przykład do Paryża czy do Włoch. Mało tego, powiem jeszcze coś. W tej chwili więcej trzeba wiedzieć, wyjeżdżając na zachód niż na wschód, ponieważ na wschodzie jest 100 razy bezpieczniej niż na zachodzie. Dzisiaj można zginąć w Holandii, w Niemczech, we Włoszech. To tam można prędzej zginąć, w Moskwie nie. Tu jesteś bezpieczny. Tam można zginąć. Ale co jest najgorsze? Prawa tych państw są takie, że ty pomyl się, jakieś przejedź linię ciągłą czy coś i tak dalej, to może ci wypłaty zabraknąć na te mandaty. Natomiast dosłownie obok ciebie mogą ci goście spalić komuś tira, okraść. Prawo tamte nie widzą. Nie to, że policja. Policja to widzi. Policja ma zakaz interweniowania. Zakaz, bo to są ubogaciciele kulturowi. I ciebie będą karać, twojego pracodawcę będą karać, wszystko. Natomiast to jest trend. Co to ma wspólnego właśnie z tą śmiercią tej Magdaleny? Otóż ma dużo wspólnego. Dlatego, że mówię, ja wyjeżdżając poza granicę, wiadomo, że ja nie będę tam jakimś tam <clears throat> specem prawnym, ale podstawy, przynajmniej podstawy chciałem znać. Nigdy się nie... To trzeba lata, <laughs> trzeba <laughs> uczyć się, żeby być jakimś tam karnistą prawnym, co nie? Ale chciałem. Tutaj dziewczyna, mówię, poleciała. I teraz wracamy znowu do niej. Zobaczcie, ona pojechała do Egiptu. Egipt. Pamiętacie, co się tam działo teraz w Wielkanoc?
Ten artysta prawda, z Watykanu przecież uznał, że wszystko gra. No ale dobra, Egipt. Więc ja powiem krótko. Egipt to ja znam od 30 lat, chociaż tam nie byłem. Dużo o tym czytałem, mało tego słyszałem od ludzi, którzy tam byli. Ja rozmawiałem z kolegą, który w Egipcie... <clears throat> Z kilkoma. Jeden był na wczasach, a jeden był tam w pracy. Jeden był po prostu w pracy tam był. To kraj terrorystyczny. Przede wszystkim podstawą jest to, że tam się całą masę ludzi, ja to nazywam ludzi, dla nich to już nie są ludzie, wyklucza, pozbawia praw ludzkich. Pozbawia praw ludzkich. Zobaczcie, tam kobieta w tej kulturze nie jest już człowiekiem. Jest rzeczą, z której się korzysta. Oni nawet tego nie ukrywają. Znowu taki trend. Wczoraj, przedwczoraj oglądam tą telewizję nazistowsko-komunistyczną. Dziennikarka upieniła się w tej stacji ze złości, iż prokuratura w Polsce odmówiła wszczęcia postępowania karnego wobec Polki, która publicznie oświadczyła na jakiejś tam manifestacji, że nie godzi się być podludziem, nie godzi się być traktowana jak toj-toj, jak zwierzę, nie godzi się, żeby jej wyrzynano pewne części ciała, nie godzi się, żeby ją bito, katowano i zabijano i gwałcono publicznie, bezprawnie. I ta upieniła się w tej stacji, jak to można było odmówić, to trzeba było to dziewczynę skarać, ona nie powinna takich rzeczy mówić. To samo jest w Egipcie. To samo. Ta dziewczyna nie zapoznała się, że leci tam sama, a dla nich jest już tylko towarem. Z chwilą, kiedy ona zeszła z samolotu i stanęła na ziemi egipskiej, to już była dla nich tylko i wyłącznie towarem, rzeczą. Facet tak, facet jest istotą ludzką, kobieta już nie. I to trzeba wiedzieć. Powtarzam, tego się nie dowie. Ja lata temu, ze 20 lat temu, pewne radio słuchałem i też właśnie też komercyjne, grało dobrą muzykę. Grało dobrą muzykę to radio. I tam pewna taka dziennikarka właśnie wróciła z takich krajów właśnie, nie wiem, z tych krajów właśnie ubogacicieli kulturowych i ona opowiada, jak fajnie tam było, mężczyźni ją tam witali i tak dalej. I tak sobie dziwię, przecież zaraz, ja tam przed chwilą czytałem, że tam na rynku obcinano kobiecie głowę. Czy tam zastrzelono, nawet najpierw biczowano, później zastrzelono, a ona mówi, że tam jest, to jest świetna kultura, ona, prawda, zapoznała Orient, świetna kultura, to jest dopiero fajnie, no. I później zacząłem zastanawiać się zaraz, przecież to ta kobieta, to ona była na tym rynku i ona w tej stacji radiowej, ona tam wypowiadała się, co wspaniale, zaprasza tam wszystkie panie, tak.
Tragedia, tragedia, ona się powiedziała, ona wręcz zachwalała, zobaczcie, kłamała. Kłamała, to samo dzisiaj te stacje nazistowsko-komunistyczne też kłamią, bo mówią, że tam jest świetnie, jedźcie tam dziewczyny, jedźcie tam, wszystko, tam was czekają sukcesy, luksusy, wszystko fajnie. Ale o sprawach prawnych już nie wspominają. Ci naziści nie wspominają. I ta dziewczyna właśnie się tam dostała. To spotkało tą naszą Polkę, naszą rodaczkę. Ona po prostu nie wiedziała, nie zorientowała się, że już jest tylko towarem. Jej te narkotyki, ona przypuszczam, że już po wylądowaniu, prawda, była prześwietlona, prawda, ktoś tam już ją namierzył, tam już odpowiedni pan podszedł z uśmiechem na twarzy, gratulacje, tu zapraszam, witamy, proszę bardzo, drobny poczęstunek, drink, żeby pani tu się oswoić i już jest po niej. Człowiek po narkotykach, ja też obserwowałem ten filmik, w taki właśnie się sposób zachowuje. Nie widzę tu żadnego jakiegoś tam, żadnej jakiejś takiej ujmy dla niej, że to ona coś tam świr, coś to nie. Tak właśnie zachowują się ci ludzie, którym się podaje narkotyki. Tą dziewczynę zabitą. Nie zorientowała się, że ląduje w państwie, gdzie kobiety nie są ludźmi. No, mainstream, te stacje nazistowsko-komunistyczne zachwycają się, no przecież to jest fajne, to są bogaciciele kulturowi, no to nie, no jak można, no jak można w ogóle, właśnie tak powtarzam. No i dobra, powtórzyłem się. A teraz taki mój jeszcze, moja uwaga, oglądam teraz film z tego szpitala. Z tego szpitala, zobaczcie, ja nie wiem, dlaczego, nie wiem, czy ja jestem, dlaczego tylko ja to widzę. Na tym nagraniu jest bardzo ważna, istotna scena. Na tym nagraniu. Bardzo ważna i mówię, ja to wyłapałem. No nikt. Patrzę gdzieś, może jakaś... Tam w pewnym momencie na korytarzu, przechodzi więźniarka w tym obozowym kostiumie i przechodzi, wiecie, nie patrzy. Tu jest szarpanina z dziewczyną i on tam obezwładnia i tak dalej, a więźniarka obozu koncentracyjnego przechodzi, nie widzi. Dokładnie, zobaczcie, dokładnie, tak jak czytałem parę książek, dokładnie tak było w obozach koncentracyjnych. Właśnie te państwa, obozy koncentracyjne, które pozbawiają właśnie te kobiety, no tylko że u nas nikt, kobiety nawet nie walczą o to. One są zachwycone. No ostatnio marsz, gdzie ci narodowcy chyba tam właśnie, narodowcy oglądałem, i zablokowali ich nazistowsko-komunistyczne bandy, bojówki. I jeszcze krzyczeli, że no jak to tak można tutaj, prawda, przepuścić marsz ludzi, dziewczyny, kobiety. Przecież to trzeba pozbawić kobiety godności. Ale te ujęcie, ten film, wracam do tego filmu. Zobaczcie, przechodzi sobie więźniarka w uniformie, tu tego, nawet nie przechodzi dalej. Ona wie, że gdyby chciała pomóc tej dziewczynie, już by praktycznie z tego szpitala żywa nie wyszła. I ją by zatłukliby ją tam. Tak jak wspomniałem, mój film z basenem w Mosulu. Gdyby na basen weszła tam dziewczyna, w kostiumie, nie w kostiumie, to oni by ją zatłukli. Wybiegliby z tego basenu, zatłukliby ją, zakopaliby ją na śmierć.
Ale według nazisto-komunistycznych mediów, to tam jest teraz, jak to oni mówili, normalność wróciła. To jest normalność. No i to tyle, no cóż tu więcej mówić, to tylko powiem, Polka, tu jeszcze mógłbym godzinami, ja tylko takie podstawy. Pamiętajmy, nie zorientowała się. Jadąc, ja mówię, no dziewczyny się powinny zorientować, jest YouTube. No dobra, mamy właśnie dzisiaj, jedziesz do danego państwa, poczytaj. Poczytaj, nie słuchaj, nie patrz na foldery, nie patrz, że tam piękny basen, fajnie. Tak, jeżeli będziesz miał kupiony kurort i tak dalej, tam w tym obozie koncentracyjnym, gdzie dookoła są zabijane kobiety, wszystko, ma gwałty, tego, ale tu masz kurort. Dobra, baw się, pływasz, taki mamy świat. Taki mamy świat. Ale licz się z tym, że jeżeli pojedziesz tam sama bez ochrony, to możesz być tak potraktowana, jak dosłownie za płotem inne współpłciowe panie, bo to chodzi o panie, to chodzi właśnie o kobiety. No na razie. No hej.